Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, dopiero co skończyliśmy posiedzenie Naczelnej Rady Łowieckiej. Miało ono gorącą atmosferę, w przenośni i dosłownie. Naprawdę jest dzisiaj na Nowym Świecie bardzo ciepło. Dzisiaj uchwaliliśmy znów kilka ważnych rzeczy. Uzupełniliśmy składy okręgowych sądów łowieckich, uzupełniliśmy brakujące składy okręgowych rzeczników dyscyplinarnych, uzupełniliśmy również składy komisji problemowych i powołaliśmy nową komisję, Komisję Sokolniczą pod przewodnictwem kolegi Piotra Buczka. Wysłuchaliśmy również sprawozdania, przemówienia kolegi łowczego krajowego Eugeniusza Grzeszczaka. Ostatnio ja jako prezes Naczelnej Rady Łowieckiej, moi zastępcy i członkowie Naczelnej Rady Łowieckiej gościliśmy w Goraju podczas 25. Mistrzostw Europy w wabieniu jeleni i właśnie z tej okazji też postanowiliśmy dzisiaj podjąć uchwałę o nadaniu sztandaru klubowi wabiarzy jeleni. Oprócz tego podjęliśmy dzisiaj również uchwałę, która upoważnia Komisję Kynologiczną do rozmów z ZKWP. Wszyscy wiemy, jak całe środowisko osób, które hoduje psy, czeka na to, czeka na normalizację stosunków i wypracowanie wspólnej ścieżki. Poprosiliśmy również Zarząd Główny o to, aby udostępnił nam jeszcze więcej dokumentów w celu kontroli i w celu nadzoru. Nasza komisja pod przewodnictwem kolegi Krzysztofa Utrysko musi ich mieć jak najwięcej, ponieważ kontrolujemy i rozliczamy to, co było i rozliczymy to wszystko bardzo skrupulatnie. Również na pierwszy wniosek Komisji Promocji, której mam zaszczyt być przewodniczącym, wprowadziliśmy dzisiaj rekomendację dla wszystkich zarządów okręgowych, aby brała czynny i aktywny udział wraz z kołami łowieckimi, wraz z myśliwymi w akcji Myśliwskie Sianokosy, tak aby pokazywać ludziom przy pomocy mediów, zapraszać media, czy telewizję, czy prasę, czy radio i pokazywać im o tym, że myśliwi nie tylko polują, ale również dbają o dobrostan zwierzyny i pomagają rolnikom. I na koniec bardzo ważna rzecz. Na prośbę Zarządu Głównego Naczelna Rada Łowiecka przychyliła się dzisiaj i przegłosowała podział składki, tak aby Zarząd Główny mógł sprawnie działać do końca tego roku, ponieważ są spore problemy w tej materii. Podział będzie wyglądał następująco: 30% dla Zarządu Głównego, 70% dla zarządów okręgowych. Było to niestety konieczne. Nowa główna pani księgowa nam to wszystko wyjaśniła i przekonała Naczelną Radę do tego, abyśmy mogli dalej pracować, aby dalej zrzeszenie działało na pełnych obrotach. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Nasze następne posiedzenie Naczelnej Rady Łowieckiej odbędzie się w czerwcu. Już zachęcam do tego, aby śledzić nasze kanały informacyjne, naszą stronę internetową, profil na Facebooku, kanał na YouTubie. Do zobaczenia. Darz bór.